Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik ze zdrapkami. Mam nadzieję, że będą komentarze dostępne i będziecie mogli skomentować ten filmik. Ostatnia moja próba. Mam nadzieję, że nie zostaną zablokowane, bo chciałabym mieć z wami kontakt pod takimi filmikami. A że jestem Kicia, no to muszą być zdrapki z kotami, więc to już wyjątkowa sytuacja <laughs> i muszę je nagrać. Także chodźcie na dół i sprawdźmy, czy faktycznie uda mi się coś wygrać. Jedna taka zdrapka kosztuje dwa złote. Mamy tu cztery, mamy dwa białe koty i dwa czarne. Także zaczynamy od czarnego. Mam nadzieję, że ten biały będzie szczęśliwy. Chociaż, chociaż, niech chociaż jedna, <laughs> jest ile chociaż, chociaż jedna niech będzie dla nas szczęśliwa. Mamy tu wygrywające liczby i musimy je znaleźć. Więc sprawdzamy, jakie mamy te wygrywające liczby, oby były szczęśliwe. jedenaście i trzydzieści dwa. Jakieś takie malutkie te cyferki w tej zdrapce. Także sprawdzamy. Mamy trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa. Z tego co widziałam na innych filmikach, to te zdrapki nie są zbyt szczęśliwe i dużo osób nic nie wygrywa w nich, więc zobaczymy. I tak jak mówiłam, niestety, ale tutaj nic nie ma. Sprawdzę te kontrolne, chociaż nie wiem, gdzie one są, bo się nie <laughs> przypatrzyłam na innych filmikach. I wiecie co, że ich nie widzę? Może tu? Może nie ma tu kontrolnych w ogóle. Dajcie znać, czy są tutaj... A, mamy tutaj X i V. Widzicie, tyle było tych drobinek od drapania, że nie zauważyłam w ogóle, że y, są kontrolne. X, G i V tu są, więc będę, będę, <laughs> będę, będę wiedziała w kolejnej zdrapce. Teraz wezmę następną z, z białym kotem. Szczerze mówiąc, jak Kicia to powinna wygrać tutaj coś. Mamy trzydzieści osiem i czterdzieści dwa. Więc sprawdzamy. Zobaczcie, <laughs> mamy czterdzieści dwa. Tak jak mówiłam, że biały kot przyniesie nam szczęście. I już sprawdzę od razu, co wygraliśmy. Wygraliśmy dwa złote, więc chociaż ta zdrapka nam się zwróciła. Sprawdzamy dalej. Mamy trzydzieści, niestety, ale to nie ma nic. trzydzieści dziewięć jest obok, mogłoby być to trzydzieści osiem, no ale cóż, dwadzieścia siedem. Kolejna cyfra to jest czterdzieści jeden, też obok. czternaście i dwadzieścia pięć, ostatnia. osiemnaście. Sprawdzam kontrolne, tylko F, tylko F, więc mamy dwa złote chociaż.
Wyczepię, bo tych paproszków od tego drapania troszkę jest. I mamy dwa złote. Jeszcze sprawdzam, bo nieraz ja nie dowidzam i ktoś mnie informuje, albo dopiero pani w okienku. I kolejny, ostatni czarny kotek. Wygrywające liczby to piętnaście i siedemnaście. Chciałabym, żeby ten czarny kot pokazał nam, że faktycznie nie jest taki pechowy. Ale co tam, zobaczymy. Na razie same duże cyfry, których nie potrzebujemy. Więc czarno to widzę. <laughs> W końcu to czarny kot. Także patrzymy. I niestety w tej zdrapce nic nie ma. L i V. Także kolejna zdrapka pechowa. I ostatnia zdrapka na dzisiaj z białym kotem. Czy faktycznie odda nam chociaż te dwa złote, tak jak tamty biały kot? No zobaczymy. dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, już myślałam. Uwaga, dwadzieścia jeden, może, może jest szansa. trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden i czterdzieści. I niestety ta też zdrapka okazała się pechowa. Pewnie znowu słyszycie mojego psa, on uwielbia szczekać, jak ja nagrywam. No ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. I podsumowując, wydałam osiem złotych i te sześć złotych straciłam. A jestem tutaj na zero. Jedna zdrapka wygrana, niestety tylko dwa złote. No ale zawsze coś wymienię sobie na inną zdrapkę i może będzie szczęśliwsza, zobaczymy. Dajcie znać, czy lubicie takie zdrapki yy, po dwa złote. Ja tam rzadko je kupuję, ale jedna osoba mi tutaj <laughs> napisała właśnie w komentarzu, że muszę koniecznie ją kupić, bo w końcu jestem kicią, a to jest kotka, więc kupiłam, zaryzykowałam, <laughs> mało wygrałam niestety, ale może innym razem coś się uda i będą szczęśliwsze. A właściwie jak byłam kupywać te zdrapki, to tylko pani miała już pięć, więc wszystkie zostały wykupione, a byłam praktycznie dzień po premierze, więc byłam zszokowana, że tak ludzie kupują te zdrapki, ale już nie przedłużając. A właściwie stwierdziłam, że nie będziecie cały czas patrzeć na tę zdrapkę i stwierdziłam, że no pokażę się i wiem, że wolicie, jak ja się pokazuję i wolicie, jak mówię do Was i widzicie mnie. Także mam nadzieję, że te zdrapki były u Was bardziej szczęśliwe niż u mnie. I to chyba na tyle, nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że te komentarze będą, a jeżeli będą wyłączone, no to chociaż zostawcie łapeczkę pod filmikiem. Nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa. A, momencik, <laughs> jeszcze zapomniałabym. Przypominam o, przypominam o rozdaniu, które właśnie trwa. Także link do tego rozdania znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!